Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku porannej trójpolówki, tym razem po dłuższej przerwie, ale za to wracam z kilkoma ważnymi informacjami, które pojawiły się wprawdzie przed weekendem, ale być może nie wszyscy z Was to doczytali w naszym portalu topagrar.pl lub naszym facebookowym czy twitterowym profilu. A zatem pierwsza sprawa to coś, o co wnioskowali rolnicy i apelowali do Ministerstwa Rolnictwa już od pewnego czasu, mianowicie o wydłużenie terminu składania wniosków o pomoc suszową. Ten termin został wydłużony do 15 listopada. Pojawiła się w piątek informacja Ministerstwa Rolnictwa właśnie w tej sprawie. I dobrze. A czy to wystarczy? No zobaczymy. Problem polega na tym, że jeszcze spora grupa rolników w całym kraju nie dostała protokołów suszowych z urzędów wojewódzkich, potwierdzonych przez urzędników, zweryfikowanych. To wprawdzie daje możliwość złożenia wniosku o przyznanie pomocy suszowej, bo można pobrać kopię takiego protokołu z gminy i go złożyć w agencji razem z wnioskiem, ale po prostu ten wniosek będzie przyjęty, ale nic się z nim nie będzie działo, dlatego że dopiero zweryfikowany i potwierdzony przez urzędy wojewódzkie protokół jest ważny i jest rozpatrywany przez ARiMR. Więc no pewnie większość zdążyłaby te wnioski złożyć, ale one leżałyby i czekały na te protokoły. Teraz jest szansa, że urzędnicy się wyrobią w czasie i te protokoły zaczną spływać, ale czy tak będzie, to pokażą najbliższe dni. A zatem do 15 listopada można składać wnioski o pomoc suszową. I inna sprawa, że no jest jeszcze, są takie przypadki, bo mamy w redakcji takie zgłoszenia, że są rolnicy, którzy jeszcze z gminy nie otrzymali protokołu nawet, czyli tutaj po prostu po stronie gminy są też opóźnienia. No wiadomo, że ten protokół jak będzie sporządzony w gminie, to jeszcze musi trafić do wojewody i to wszystko jeszcze potrwa. A zatem no zawsze jest jakieś ryzyko, że część rolników nie zdąży, ale miejmy nadzieję, że to będą indywidualne przypadki i wtedy też uda się złożyć wniosek choćby na ten protokół gminny, po to, żeby w tym terminie do 15 listopada się zmieścić. No sporo tej pomocy suszowej już wypłacono, bo prawie 400 milionów, także tempo rozpatrywania wniosków i przyznawania pomocy jest duże, a no wszyscy zastanawiają się nad tym, czy rząd przeznaczy dodatkową pulę, bo pamiętamy wszyscy, jak minister Ardanowski i premier Morawiecki obiecali, że rolnicy bez pomocy nie zostaną. No, pierwsza pula przeznaczona na pierwszy ogień, na pomoc suszową to 500 milionów złotych, czyli już niewiele z tej puli zostało teraz do wypłaty.
Więc trzymamy kciuki za to, żeby ta pula się zwiększyła wkrótce i żeby wszyscy poszkodowani mogli taką pomoc otrzymać. Zatem przedłużenie tego terminu składania wniosku o pomoc suszową to jest pierwsza informacja dobra. Druga dobra informacja to jest taka, że wkrótce ci rolnicy, właściwie teraz już ci rolnicy, którzy mają problem z takimi odpadami w swoim gospodarstwie jak folie kiszonkarskie zużyte, siatki czy sznurki rolnicze, z którymi od pewnego czasu nie było co zrobić, bo nie było chętnych firm, które by odbierały. To teraz do niedawna pilotażowy program, który był realizowany w kilku gminach na Mazowszu, który zakończył się pomyślnie, został rozszerzony przez Ministerstwo Środowiska na cały kraj. I Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej otrzymał pulę 100 milionów złotych na to, żeby te odpady rolnicze zebrać i zabezpieczyć, zutylizować. No, wygląda to w ten sposób, że rolnicy powinni zgłosić do gminy fakt posiadania takich odpadów, a gmina powinna zgłosić do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej chęć uczestnictwa w takim programie. I jeżeli zostanie ten wniosek gminy pozytywnie rozpatrzony, to wówczas te wnioski od rolników z terenu tej gminy będą rozpatrzone i wówczas takie odpady posiadane w gospodarstwie mogą być odebrane i zutylizowane. Ale no to właśnie jest po stronie rolników ten pierwszy ruch, żeby zgłosić do gminy, ile jakich odpadów się u siebie posiada. W tym celu można się posłużyć taką ankietą przykładową, którą opublikowaliśmy na naszym portalu topagrar.pl. Zachęcam Was do tego, żeby wejść na naszą stronę internetową, nasz portal i znaleźć tam informacje o tym, co zrobić z tymi właśnie rolniczymi odpadami. I tam znajdziecie link, pod którym będzie taka przykładowa ankieta, którą można wypełnić do swojej gminy, złożyć. I wówczas gmina powinna na wasz wniosek ten program <coughs> przepraszam, najmocniej się zainteresować. A zatem zachęcam Was i waszych sąsiadów, znajomych, najlepiej jeżeli z takiej gminy kilka tych wniosków spłynie, wówczas pewnie gmina też bardziej się tym problemem zainteresuje. A więc jest taka opcja, żeby tych odpadów, które gdzieś tam zalegają u was w gospodarstwie, się pozbyć. A trzecia informacja no nie jest już dobra, jest raczej zła i to ona zmartwi zarówno tych rolników, którzy czekają na dopłaty do zużytego materiału siewnego lub sadzeniowego, i tych, którzy czekają na dopłaty do wapnowania, i tych, którzy czekają na pomoc suszową z puli de minimis, czyli taka pomoc suszowa, która wynosi poniżej, gdzie straty wynoszą poniżej 30% i nie łapią się na pomoc publiczną. No to niestety wszystko wskazuje na to, że trzeba będzie na te pieniądze poczekać do stycznia przyszłego roku, ponieważ no, wyczerpała się krajowa pula pomocy de minimis i dopiero w styczniu zwolni się część tej puli i będzie można te środki uruchomić. No, jak wiecie, tych różnych problemów klęskowych w ostatnich 2 latach było sporo i tej puli de minimis na pomoc w tych właśnie sprawach sporo ubyło. W związku z tym, no niestety, ale taka rzecz się wydarzyła i trzeba będzie z tymi pieniążkami troszkę poczekać. To tyle na szybko tych ważnych rzeczy. Jeszcze to, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, no to ruszyła wypłata zaliczek i też idzie to w pierwszych dniach dość sprawnie. Mamy sygnał od wielu rolników, że jakieś tam przelewy pospływały. To nie są zaliczki wszystkich należnych płatności, ale część rolników dostała zaliczkę z tytułu płatności bezpośrednich, część z tytułu tych płatności z PROW, część z tytułu ONW i tak dalej, a zatem agencja każdemu coś tam pewnie stara się wypłacić w tym terminie. No i dobrze, bo te finanse są rolnikom potrzebne i dobrze, że jakieś te środki na konta spływają. Oby to tempo zostało utrzymane i te wszystkie zaliczki zostały jak najszybciej wypłacone. To tyle na dziś na szybko w porannej trójpolówce. Po więcej informacji na bieżąco odsyłam Was każdego dnia o każdej porze dnia, a nawet nocy na portal topagrar.pl, gdzie piszemy dla Was o tym wszystkim, co ważne w branży rolnej. A ja, korzystając z okazji, że się widzimy, to chciałem Was zaprosić na szczególne wydarzenie, a mianowicie po raz czwarty już organizujemy w tym roku, niemal dokładnie za miesiąc, 20 listopada, czwarte Forum Rolników i Agrobiznesu w Poznaniu w Sali Ziemi. Spotkamy się znowu w Sali Ziemi, będzie nas znowu wielu jak zwykle. Rok temu ponad 1300 osób, być może w tym roku będzie nas jeszcze więcej. Zachęcam Was, zapisy już ruszyły. W tym roku nowością jest oprócz paneli tych, które były dotychczas, czyli dwa panele uprawa i technika, produkcja mleko i trzoda chlewna. Mamy także panel dla młodych, gdzie będziemy w gronie młodych rolników z Polski i z Europy dyskutować o tym, jakie są największe problemy i bolączki młodych rolników obecnie i w Polsce, i w Unii Europejskiej i co możemy z tym zrobić. A zatem zachęcam serdecznie wszystkich do zapisów na czwarte Forum Rolników Agrobiznesu. Zapisy na stronie internetowej www.forum.topagrar.pl. Już teraz zapiszcie się, naprawdę warto. Bardzo ciekawy program, bardzo ciekawi prelegenci i po prostu dobrze, żebyście tam byli, żeby Was tam nie zabrakło. To, co ważne, nie powinno Was omijać. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.